Cześć siemanko, z tej strony Adam A dzisiaj będzie przed nami wyzwanie jedzenie rzeczy, które na co dzień dzieci nie jedzą.
I Filip. Rodzice wciągają nosem takie rzeczy, ale dla dzieci to jest raczej nie, nie za smaczne, a my dzisiaj będziemy takie rzeczy testować.
To co, bierzemy się do jedzenia. Ciekawe co, ciekawe co będzie. Uuu, śledzie.
O nie, tylko nie to. Idę do pomiska, bo mi się chce, chciał wymiotować.
Filip się nie zna. Śledziki są dobre. Wow, ale to ładnie pachnie. Do, yy, ja już jestem gotowy do jedzenia.
Ja chyba też, ale nie wiem, czy ja zjem tego śledzia przez noskę. Ale w końcu już nie śmierdzi.
Dobra, to już przechodzimy do degusta- degustacji. Mm. Mm, nieprzesolone, bardzo dobre.
Ja chyba nie wiem.
Ja musisz to przekroić. Patrz. Oj, to buzi.
Nie, nie, tego nie wiem.
Dobre jest. Zjedz to.
Nie, nie wiem tego.
<laughs> Zjedz.
Jest dziwne to trochę. Chyba tego nie zjem, to jest takie dziwne, takie glutowate, takie śliskie.
Ale dobre jest. Ładnie pachnie, dobre jest. Spróbuj sobie.
Ja muszę iść do toalety.
<laughs> Nie wiem, co z nim jest nie tak. Śledź jest bardzo dobry. Polecam.
Dobra, trzeba być twardym, raz się żyje.
No, całe dawaj, całe, całe.
O kur...
Jedz, połykaj. I to to.
Drugą Adam połówkę to masz sobie wziąć, tak bardzo smakuje.
Dziękuję. Mmm, ale dobra.
Nie wiem tego.
Zjesz.
Nie.
Do buzi.
Dobra, dla widzów zrobię wszystko.
No i połknij jeszcze. Nie wiem, co z nim jest nie tak. Dla mnie, dla mnie to pasuje. <clears throat> Mogę takie rzeczy jeść codziennie.
Ja nie. Dobra, koniec, nie nagrywam tego.
Ze śledziem się udało. Ciekawe, co będzie następne.
A, ale mi się nie udało.
Ja już się nie mogę doczekać.
A ja się trochę boję. Mamy już drugą potrawę.
Zobaczymy, co jest, co jest w środku. Uwaga. Uuu, grzybki! <laughs>
Ja nie wiem. Nie
Ale ładnie pachną.
Nie wiem tego.
Czemu nie zjesz tego?
Jest ohydne.
Pachną jakby były, jakby były posolone, ale nie są. Jak Filip zjesz?
To trochę wygląda jak kupa. Mam nadzieję, że nie są trujące.
Nie, no co ty. No to co? Jemy. Mmm. Dobre.
Nie.
Pyszne. Z języka ucieka.
Chyba idę żygać.
Nie, nie wiem, co z nim naprawdę. Ja to zjadłem bez problemu, bardzo dobre.
Flera, ty zjesz? Patrz.
Grzybek, no. Ty też byś zjadła, no. Ale to Filip teraz ma zjeść.
Jest dziwny.
Dobra, jedz to.
Nie wiem tego.
Szybko.
Dziwny. Ile ty go tam nabrałeś?
O nie! Nie! Stop!
No dlatego już nie nagrywajmy.
Normalnie trzymaj ten widelec.
Kiszona ogórek pachnie.
Nie. No, zjedz szybko. No zjedz to. To jest bardzo dobre. Zrób to dla widzów. Zrób to. Dobra, ciekawe, co teraz yy, dostaniemy. Mam nadzieję, że Filip teraz tym razem się nie poddasz. Uwaga. Uuu, kaszanka. Chcesz się zamienić?
Z czego to jest zrobione?
Masz, będziesz miał mniejsze. To jest, yy, powiem ci na końcu, okej? Jak zjesz.
Pachnie ładnie. Taka jakby inna kiełbasa. Ciekawe, jak smakuje.
Pachnie jak kupa.
Mmm, dobre.
Takie dobrze, że smakuje jak kupa.
Mm. Przepyszne. Filip, dawaj, bierz się za jedzenie, bo już się nie mogę doczekać kolejnej potrawy.
Może zjesz za mnie?
Nie. Musisz zjeść.
Ja nie wiem.
No dawaj.
Nie wiem tego.
Nie. Kolejna potrawa i się poddajesz?
Podaję się.
No to ja zjem. Musisz zjeść to, co masz na widelcu.
No toalety.
Mm. Perfekt. Dobra, ciekawe co, co będzie tym razem.
Mm.
Uwaga. Czemu to jest takie duże? Ale, ale to nie miało...
Nie wiem, nie wiem.
To nie miało być przecież.
Nie wiem. Nie.
Ale my mamy to zjeść?
Nie.
Zjeść to jest.
Ja
Ale słone to jest. Dobra, no to dobra. Ty już zjadłeś?
Mhm.
Pomidory powinny być zakazane. Fu. I to, to w środku też. Przede wszystkim.
Ciekawe, kiedy Adam skończy. Adam, pokonujesz go?
Ty nic nie gadaj. Nawet, nawet nie zjadłeś ani kawałka pasztetu z szatana.
A ty musisz to zjeść całe.
O fu. <clears throat> Raz kozi śmierć. Pozdrawiamy serdecznie Zosię i Filipa, którzy, którzy y, oglądają nas. Mamy nadzieję, że się niedługo spotkamy i skosztujemy tych pysznych pierników, które nam wysłaliście filmem.
Wszystkie Filipy to fajne chłopaki. Zosia i Filip, mam nadzieję, że jak do nas przy, przy, przyjedziecie, to nagramy w, w, wspólny odcinek. Teraz żegnamy się i dajcie znać w komentarzach, czy podobają się wam takie wyzwanie i Obserwujcie nasz kanał.